Drodzy bracia i siostry, to, co zaraz ci powiem, może całkowicie zmienić sposób, w jaki patrzysz na przedmioty w swoim domu. Ojciec Pio, święty z Pietrelciny, który widział to, czego my nie widzimy, ujawnił przerażającą prawdę. Prawdę, która sprawia, że wiele domów nieświadomie otwiera drzwi dla ciemności. Słuchaj uważnie, bo to nie jest przesąd, to nie jest lęk, to mądrość duchowa, którą świat desperacko potrzebuje odzyskać. A jeśli wierzysz w moc ochrony Ojca Pio, napisz w komentarzach: Ojcze Pio, broń mojego domu. To duchowy akt wiary, pieczęć, która chroni twoje serce i twoją rodzinę. Ojciec Pio powiedział kiedyś słowa, które sprawiły, że obecni przy nim poczuli dreszcz przechodzący przez ciało. Diabeł wchodzi wiele razy nie przez grzech, ale przez przedmioty, które pozwalamy dotykać bez rozeznania. Ta wypowiedź nie była dramatyczna, nie była przesadzona. Była po prostu opisem tego, co widział na co dzień. Ojciec Pio miał dar patrzenia poza to, co fizyczne. Widział siły duchowe poruszające się wokół przedmiotów, które ludzie używali. Przedmioty pozornie niewinne, codzienne, banalne, ale które stawały się bramami wejściowymi, ponieważ zostały pożyczone bez modlitwy, bez ochrony, bez rozeznania duchowego. Święty z Pietrelciny wiedział lepiej niż ktokolwiek inny, że bitwy duchowe nie zaczynają się od krzyków ani cieni, zaczynają się od zaniedbań, od małych gestów, które otwieramy nieświadomie, od przedmiotów, które pozwalamy krążyć między różnymi rękami, różnymi domami, różnymi życiami i które wracają przesiąknięte czymś, czego nie potrafimy nazwać. Dlatego ostrzegł z mocą kogoś, kto widział świat niewidzialny. Są rzeczy, których dziecko Boże nie może nigdy pożyczyć. Dziś ujawnię Ci te trzy rzeczy. Trzy ostrzeżenia, które sam Ojciec Pio przekazał. Trzy bronie, które musisz chronić z powagą i czcią. Trzy duchowe drzwi, które nigdy nie powinny być otwierane na zewnątrz. I gdy słuchasz, pozwól Duchowi Świętemu oświecić Twoją pamięć, Twoje nawyki, Twoje zwyczaje. A jeśli w którymś momencie poczujesz, że to przemawia bezpośrednio do Twojego serca, nie wahaj się napisać, weź głęboki oddech, bo to, co nadchodzi, nie jest po to, byś się bał, jest po to, byś się obudził. Ludzie, którzy zbliżali się do ojca Pio, opowiadali, że były dni, kiedy jego twarz całkowicie się zmieniała, choć nie wypowiadał ani słowa. To był wzrok kogoś, kto choć stąpał po ziemi, chodził po terytoriach duchowych, których większość nigdy nie zobaczy.
Widział demony splątane z ludźmi, którzy wyglądali normalnie. Widział cienie przyczepione do przedmiotów. Widział światło emanujące z błogosławionych sakramentaliów, a także ciemność, która przyczepiała się do nich, gdy były używane lekkomyślnie. I pośród tej niewidzialnej rzeczywistości pewnego dnia wypowiedział zdanie, które głęboko poruszyło tych, którzy je usłyszeli. To, co zostało pobłogosławione, by chronić twoją duszę, traci swój. Gdy pewna pobożna kobieta przyszła pewnego dnia do klasztoru z nawykiem pożyczania sąsiadom swoich poświęconych przedmiotów, spojrzał na nią z mieszaniną współczucia i stanowczości. Córko, to, co cię chroni, nie oddawaj. To, co zostało dotknięte przez Boga dla twojej duszy, nie pożyczaj nigdy. Myślała, że czyni dobrze, ale on widział to, czego ona nie mogła zobaczyć. Tego dnia, aby ją pouczyć, wymienił trzy rzeczy, których chrześcijanin nie powinien nigdy pożyczać. Trzy rzeczy, które wydają się proste, ale które były przyczyną wielu duchowych inwazji w domach i sercach. Dzisiaj objawię ci je po kolei. A gdy to robię, poproś Matkę Bożą, aby okryła cię swoim płaszczem. Pierwsza rzecz, której nigdy nie powinieneś pożyczać. Twój różaniec i twój osobisty szkaplerz. Są różańce, które zostały skropione łzami. Różańce, które słyszały błagania o świcie. Różańce, które zostały podniesione w środku ataków duchowych, nocy strachu, chwil pokusy i duchowej pustki. Ojciec Pio mówił, że taki różaniec niesie ze sobą historię duszy. To nie jest neutralny przedmiot. To nie jest sznurek z paciorkami. To broń naładowana duchowo twoją wiarą, twoim bólem, twoimi bitwami, twoją nadzieją. Dlatego, gdy ktoś bierze go do rąk, nawet z dobrą intencją, święty mówił, że ten przedmiot może nasiąknąć tym, co ta osoba nosi. Nie przez magię, nie przez przesąd, ale przez duchową rzeczywistość, którą święci zawsze znali, dusze zostawiają ślad na wszystkim, czego dotykają. A szkaplerz tym bardziej. Szkaplerz to płaszcz, tarcza, którą Matka Boża umieszcza na tobie. Widzialny znak jej macierzyńskiej ochrony. Ojciec Pio był jasny. Twój szkaplerz jest twój. Nikt nie powinien go zakładać, nikt nie powinien go nosić, nikt nie powinien go dźwigać. Jeśli chcesz podarować różaniec, podaruj nowy. Jeśli chcesz podarować szkaplerz, podaruj specjalnie pobłogosławiony dla tej osoby. Ale twoja duchowa broń, nie pożyczaj jej nigdy. Pewna kobieta przyszła kiedyś do ojca Pio ze skruchą w sercu.
Jej sąsiadka poprosiła ją o pożyczenie różańca na jedną noc, bo miała straszne koszmary. Ta kobieta, chcąc pomóc, bez wahania dała swój różaniec. Ten sam różaniec, który był z nią przez 20 lat, który trzymała w ręku, gdy zmarła jej matka, który ściskała mocno, gdy jej syn był ciężko chory. Następnego ranka sąsiadka oddała różaniec z podziękowaniem. Ale kiedy kobieta wzięła go z powrotem, poczuła coś dziwnego, jakby był cięższy. Od tamtej chwili, choć próbowała się modlić, jak zawsze, słowa nie płynęły. Czuła dziwne zmęczenie. W domu zaczęły się napięcia, których wcześniej nie było. Gdy w końcu dotarła do ojca Pio i opowiedziała mu wszystko, święty pokręcił głową ze smutkiem. Córko, twój różaniec przeszedł przez dom pełen ciemności. I choć pomógł tamtej duszy, wrócił do ciebie, niosąc ciężar, który nie jest twój. Ojciec Pio polecił jej zakopać ten różaniec w ziemi z modlitwą i zacząć używać nowego, świeżo poświęconego. I dopiero wtedy pokój wrócił do jej serca i jej domu. Wiele domów, mówił święty, napełniło się niepokojem, kłótniami i cieniami po tym, jak błogosławiony przedmiot wrócił duchowo naznaczony. Jeśli to sprawiło, że coś sobie przypomniałeś, napisz w komentarzach: Panie, poświęć moje sakramentalia. Widzisz, różaniec był wielką bronią ojca Pio. Każdego dnia odmawiał dziesiątki różańców, wiedząc, że ta modlitwa ma moc zmieniać rzeczywistość duchową. I jeśli chcesz pogłębić swoją więź z tą modlitwą, mam dla ciebie coś szczególnego. Przygotowaliśmy e-book Moc Różańca z Ojcem Pio. Cuda, ochrona i boskie łaski. Ten duchowy skarb pomoże ci nauczyć się odmawiać różaniec z większym nabożeństwem i głębią. Poznasz cuda i świadectwa tych, którzy już doświadczyli jego mocy. Odkryjesz najbardziej przejmujące nauczania i słowa Ojca Pio o modlitwie. Otrzymasz przewodnik na 30 dni modlitwy z codziennymi intencjami, które wzmocnią twoją wiarę. I będziesz miał dostęp do specjalnych modlitw o ochronę, uzdrowienie i wyzwolenie. Różaniec był wielką bronią Ojca Pio, a dziś może być także twoją. Nie trać tej okazji, by wzmocnić swoje życie duchowe materiałem, który już pomógł tysiącom ludzi. Aby pobrać, wystarczy kliknąć link przypięty w komentarzach. A teraz druga rzecz, której nigdy nie powinieneś pożyczać, twoja Biblia osobista i twoja książka modlitw. Ojciec Pio mówił, że Biblia chrześcijanina jest jak jego duchowy pamiętnik. Zawiera niewidzialne łzy, zaznaczone obietnice, daty, które zna tylko Bóg i ty, słowa, które ocaliły cię, gdy już nie mogłeś więcej.
Osobista Biblia zawiera twoją historię, twoje walki, twoje rany, twój duchowy proces. Dlatego ostrzegał, słowo, które Bóg dał tobie, nie powinno przechodzić przez obce ręce. Jest różnica między dzieleniem się Słowem Bożym a oddawaniem swojej osobistej Biblii. Możesz czytać na głos dla innych, możesz pokazywać fragmenty, możesz razem się modlić, ale kiedy oddajesz swoją Biblię, tę, w której są twoje notatki, twoje podkreślenia, twoje daty trudnych momentów, oddajesz część swojej duszy. Pewien młody człowiek przyszedł kiedyś do ojca Pio zaniepokojony. Przez lata jego Biblia była jego towarzyszem. Czytał ją każdego wieczoru, ale pewnego dnia przyjaciel poprosił go o pożyczenie jej na tydzień. Potrzebował pociechy, przechodził przez ciemny okres. Młody człowiek z dobrym sercem oddał swoją Biblię. Kiedy Biblia wróciła, wszystko wyglądało tak samo na zewnątrz, ale kiedy próbował czytać, słowa wydawały się puste. Nie docierały do serca tak jak wcześniej. Czuł się duchowo sucho. Ojciec Pio powiedział mu wprost: Twoja Biblia przeszła przez duszę pełną zwątpienia. I choć nie ma w tym winy, duchowy ciężar został przeniesiony na te strony. Święty poradził mu, aby tę Biblię ofiarował komuś innemu i rozpoczął swoją drogę z nową. I dopiero wtedy słowa znów zaczęły żyć w jego sercu. To nie znaczy, że nie możemy pomagać innym, ale pomoc nie polega na oddawaniu tego, co jest święte dla nas. Pomoc polega na dawaniu nowego, świeżego, specjalnie przygotowanego dla tej osoby. Podaruj Biblię ile tylko chcesz. Kupuj je dla innych, ofiaruj je z całego serca. Ale twoja Biblia, ta, która nosi twoje modlitwy, twoje łzy, twoje objawienia od Boga, musi pozostać twoja. Trzecia rzecz, której nigdy nie powinieneś pożyczać. Woda święcona i olej święcony do użytku osobistego. Niewielu wie o tym, ale butelka wody święconej, którą przechowujesz w swoim domu, pochłania duchową atmosferę twojego domu. Pochłania twoje modlitwy, twoje codzienne błogosławieństwa, twoje noce wstawiennictwa, twoje domowe egzorcyzmy, twoją wiarę. I ojciec Pio był bezpośredni. Woda święcona, która chroni twój dom, należy do twojego domu. Kiedy ją pożyczasz, opuszcza ona twoje duchowe terytorium i wraca, wchodząc w środowiska nieznane, duchowo niestabilne, obciążone, a czasem nawet pogrążone w grzechu.
I kiedy wraca, przynosi rzeczy, które nie należą do twojego domu. To samo dotyczy oleju święconego. Ojciec Pio mówił, że osobisty olej jest dla twoich chorób, twoich walk, twoich pokus, twojej ochrony, nie po to, by wchodził do obcych domów i wracał. Jeśli ktoś potrzebuje wody święconej, daj mu nową, świeżą, pobraną bezpośrednio z kościoła. Ale nigdy nie otwieraj swojej osobistej butelki. Wielu ludzi myśli, że woda święcona jest tylko symbolem. Ale dla świętych, dla tych, którzy widzą duchową rzeczywistość, woda święcona jest żywą bronią. Ma moc, ma siłę. I ta moc jest związana z wiarą tych, którzy jej używają, i z miejscem, w którym jest przechowywana. Ojciec Pio tłumaczył to w sposób bardzo prosty. Tak jak gąbka pochłania wodę, tak sakramentalia pochłaniają duchową atmosferę miejsc, przez które przechodzą. Nie jest to kwestia oceniania innych ludzi. Chodzi po prostu o ochronę tego, co święte w twoim domu. Jeśli ktoś przychodzi do ciebie i prosi o wodę święconą, to piękne, że chce się chronić. Pomóż tej osobie, ale pomóż mądrze. Weź nową butelkę, idź do kościoła, nabierz świeżej wody święconej i daj jej tę nową. Niech to będzie akt miłości, ale nie oddawaj swojej osobistej butelki. To samo z olejem. Jeśli możesz, kup małą butelkę oleju, zanieś ją do księdza, poproś o błogosławieństwo dla tamtej osoby i daj jej ten olej. Ale zachowaj swój olej dla siebie i swojej rodziny. Ojciec Pio uczył, że duchowe bronie muszą być traktowane z taką samą powagą jak fizyczne bronie. Nikt nie pożycza swojej tarczy w środku bitwy. Nikt nie oddaje swojego miecza nieznajomemu. Dlaczego więc chrześcijanie tak łatwo pożyczają swoje duchowe bronie? Diabeł, mówił święty, nie atakuje głośno. Atakuje przez drobne szczeliny, przez małe zaniedbania, przez drzwi, które otwieramy, nie myśląc o konsekwencjach. Teraz, gdy znasz już te trzy ostrzeżenia świętego, może zadajesz sobie pytanie, a co jeśli już coś pożyczyłem? Sam ojciec Pio na to odpowiadał, Bóg przywraca. Błogosławi na nowo, poświęca na nowo, oczyszcza na nowo. Jeśli coś cię niepokoi, pokrop to wodą święconą. Jeśli jakiś przedmiot wydaje ci się ciężki, wymień go. Jeśli coś wróciło dziwne, poświęć to Matce Bożej. Ochrona Boża jest silniejsza niż jakiekolwiek ludzkie zaniedbanie. Ojciec Pio często powtarzał, że Bóg nie karze za niewiedzę, karze za upór.
Jeśli nie wiedziałeś o tych rzeczach i już pożyczyłeś coś świętego, nie oznacza to, że twój dom jest potępiony. Oznacza tylko, że teraz, kiedy już wiesz, możesz działać z większą mądrością. Módl się nad tym przedmiotem i oddaj go Bogu w modlitwie. Poproś Ducha Świętego, aby go oczyścił. Poproś Matkę Bożą, aby okryła go swoim płaszczem. Poproś świętego Michała Archanioła, aby usunął wszelką ciemność, która mogła się do niego przyczepić. Pokrop wodą święconą z wiarą i intencją, że Bóg przywraca jego pierwotną czystość. A jeśli niepokój nie ustępuje, po prostu wymień ten przedmiot. Nie ma w tym wstydu. Ojciec Pio wielokrotnie radził ludziom, aby zakopali stare sakramentalia w ziemi z modlitwą i zaczęli od nowa z nowymi, świeżo poświęconymi. I zawsze pamiętaj, Boża moc jest większa niż jakakolwiek duchowa kontaminacja. Jeśli twoje serce jest czyste, jeśli twoja intencja jest dobra, Bóg przywróci porządek w twoim życiu. Ale od teraz już wiesz, od teraz działasz z rozeznaniem. Od teraz chronisz to, co święte. Ojciec Pio uczył, że diabeł nie boi się wielkich rzeczy, boi się małych, uporządkowanych, zdyscyplinowanych, świętych, które są strzeżone z powagą, domu chronionego, przedmiotów błogosławionych, traktowanych jak bronie, życia duchowego przeżywanego z odpowiedzialnością. Dlatego powtarzał, diabeł boi się tego, kto chroni to, co Bóg mu powierzył. Chroń swój różaniec, chroń swoją Biblię, chroń swoją wodę święconą, chroń swój dom, chroń swoją duszę, nie otwieraj niepotrzebnych drzwi, nie wystawiaj na szwank tego, co święte, nie oddawaj swoich broni, nie pożyczaj tego, co zostało stworzone dla twojego zbawienia. Dzisiejszy świat stracił sens świętości. Ludzie traktują rzeczy duchowe tak, jakby były zwykłymi przedmiotami. Pożyczają, biorą, przekazują dalej, nie myśląc o konsekwencjach. Ale ty, który słuchasz tych słów teraz, zostałeś wezwany do czegoś więcej. Zostałeś wezwany do życia z duchowym rozeznaniem, do chronienia tego, co Bóg umieścił w twoim sercu i w twoim domu, do bycia strażnikiem własnej wiary. I nie chodzi o to, byś był egoistą. Chodzi o to, byś był mądry. Są tysiące sposobów pomagania innym bez oddawania tego, co należy do twojej duchowej intymności. Możesz kupować nowe różańce i je rozdawać. Możesz nabierać świeżej wody święconej i dawać innym. Możesz poświęcać nowe przedmioty specjalnie dla tych, którzy potrzebują. Ale to, co nosi twoją historię z Bogiem, to, co było świadkiem twoich łez, twoich modlitw, twoich walk, To musi pozostać Twoje. A jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, napisz w komentarzach: przykrywam się krwią Chrystusa. Zrób to jako akt wiary, jako duchową pieczęć, jako ochronę. Niech Matka Boża Szkaplerzna okryje Cię. Niech święty Michał broni Twojego domu. Niech Duch Święty oczyści Twoje sakramentalia i niech Ojciec Pio wstawia się za Tobą z nieba. Drodzy bracia i siostry, jeśli ta wiadomość dotarła do Twojego serca, jeśli poczułeś, że to słowo było dla Ciebie, mam do Ciebie prośbę z głębi serca. Ten kanał istnieje po to, by nieść nauczanie Ojca Pio do tysięcy serc, które potrzebują nadziei, ochrony i duchowej mądrości. Ale potrzebujemy Twojej pomocy, abyśmy mogli dalej wypełniać tę misję. Razem tworzymy wspólnotę wiary, gdzie każdy gest się liczy. Jeśli te słowa Cię poruszyły, zostaw swoje polubienie. To prosty gest, ale pomaga tej wiadomości dotrzeć do większej liczby ludzi, którzy jej potrzebują. Udostępnij ten film znajomym, rodzinie, każdemu, kto szuka duchowej ochrony. A jeśli chcesz być częścią naszej wspólnoty w jeszcze głębszy sposób, zostań członkiem kanału. Twoje wsparcie pozwala nam kontynuować tę misję dzielenia się naukami Ojca Pio ze światem. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tej duchowej drodze. Jesteśmy rodziną zjednoczoną tą samą wiarą, tym samym pragnieniem życia bliżej Boga. I każdy z nas ma rolę do odegrania w szerzeniu tego światła. Niech Bóg Ci błogosławi za Twoją hojność i za Twoje otwarte serce. A teraz, nim zamkniemy, pozwól, że pozostawię Cię z błogosławieństwem. Niech Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty okryje Twój dom swoim płaszczem ochrony. Niech Matka Boża Nieustającej Pomocy stanie u Twoich drzwi i odpędzi wszelką ciemność. Niech święty Michał Archanioł, książę wojsk niebieskich, broni Ciebie i Twojej rodziny przed wszelkim złem. Niech święty Ojciec Pio z Pietrelciny wstawia się za Tobą każdego dnia, prowadząc Cię drogą wiary, nadziei i miłości. Idź w pokoju. Chroń to, co święte. Żyj z rozeznaniem i nigdy nie zapomnij, że Bóg jest z Tobą w każdej chwili, w każdej walce, w każdym zwycięstwie. Do zobaczenia w następnym filmie, gdzie będziemy nadal odkrywać nauczanie tego wielkiego świętego, który nadal zmienia życie milionów ludzi na całym świecie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, teraz i na wieki wieków. Amen.